Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Squad Builder. Dzisiaj zajmiemy się budowaniem składu belgijskiego. No i powiem wam, że ten skład prezentuje się naprawdę fajnie. Nie grałem nim jeszcze spotkań, także może na live sobie coś pogram. Teraz stwierdziłem, że to był błąd, że posprzedawałem wszystkie składy, no ale cóż, niestety najwyżej będę żałował. Także zacznijmy od początku może. Będę sobie tutaj układał. Oczywiście narodowość Belgia to chyba nikogo nie dziwi, przecież tutaj robimy skład belgijski. I zacznijmy od bramkarza. Na bramce mamy Mignoleta, tak jest, Mignolet, bramkarz Liverpoolu. Kupiony za 750, naprawdę to jak grają ci piłkarze jeszcze wam nie będę mówił teraz, bo nimi nie pograłem. Jeśli chcecie zobaczyć, to wbijcie na live, bo tam będę nimi grał. Środkowy obrońca to Kompany, który ma 73 tempa, 72 dribbling, ale główki i obrona to jest taki właśnie czołg trochę, 86 obrona, 80 główek. Pierwszy właściciel, ja go trafiłem w paczce, ale myślę, że około 50-60 tysięcy kosztuje. Przejdźmy na lewą, a w zasadzie środkową obronę numer 2. Tutaj mamy Vertonghena. Też dobra obrona, dobre główki, tempo nie najgorsze. Kupiony za 3,5 tysiąca. Środkowy obrońca kolejny to Vermaelen, bardzo tani, 1200. A też solidny, też widzicie, obrona i główki wszyscy mają ponad 80, 85, więc myślę, że to dobry wynik. Dwóch środkowych pomocników defensywnych. Numer 1 to Fellaini, też 81 obrona, 85 główek. Fellaini bardzo dobre główki, kupiony za 11 250. Następny to Dembele. Dembele, którego wybrałem po prostu z tego powodu, że jest szybki, ma dobry dribbling i <clears throat> fajne strzały i dobrze mi się nim gra po prostu. 14 250. Ten skład nie jest tani, nie należy do najtańszych, ale myślę, że będzie się nim grało fajnie. Ja utworzyłem sobie 3-5-2. Wam pozostawiam wolną rękę oczywiście. Na lewej pomocy mamy Mertens z Napoli. 4 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki, sztuczek i słabszej nogi, 83 tempa, 83 dribbling. Kupiony za 4000 tylko, także no dość tania karta. Prawa pomoc mamy Miralasa, kupionego za 1200, też 4 na 4, 88 tempo, 85 dribbling i prawie 80 podania, więc myślę, że to naprawdę fajne statystyki. Kupiony za 1200, tak jak już mówiłem, albo nie, nie wiem, nie pamiętam, ale wolałem powtórzyć. Tutaj mamy De Bruyne, czy De Bruyne, 5 gwiazdek z słabszej nogi, 4 sztuczek, no niesamowity, ja go trafiłem w paczce, ale zobaczę też po ile chodzi na rynku. Tym razem postaram wam się dać szybciej właśnie w tytule, zaciąłem się, w tytule cenę tego składu, kurde, co za zawiecha. <laughs> Także jedziemy dalej, teraz dwóch napastników przed nami. Oczywiście nie mogło zabraknąć tutaj Benteke, którego znacie Z tego, że jest bardzo OP, mocny, bardzo dobre główki, tempo. No taka bestia, 2300 za niego zapłaciłem. Tutaj mamy Lukaku, pierwszy właściciel też, no ale sprawdzimy, po ile jest. 83 tempa, 77 główek, ale bardzo mocny. 4 słabsze i 3 sztuczek. Myślę, że wystarczająco. No i tutaj mamy jeszcze menadżera, tym razem jest to menadżer srebrny. Także tak się prezentuje ten mój skład. Ja sobie teraz jeszcze uzupełnię ławkę rezerwowych. Pamiętajcie, że <clears throat> podana cena jest ceną właśnie, która nie dotyczy ławki rezerwowych. Także możecie sobie zobaczyć, kogo tutaj ciekawego dodaję, kogo tutaj ciekawego mam na ławce. To są raczej takie tańsze karty. No i tutaj mamy naszą bestię bramkarza Van Hood, który ma 208 cm, także tak wygląda mój skład belgijski. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, no i zapraszam wieczorem na live'a, tam będziemy sobie grali tym składem. Także do usłyszenia, trzymajcie się, na razie i piona.